Witam, moi drodzy kochani, dziś ponownie. Mam ciekawą informację i pewnie Was zainteresuje. Posłuchajcie. MON wydało rozporządzenie w sprawie doręczenia kart powołania do służby wojskowej pełnionej w razie ogłoszenia mobilizacji i podczas wojny. Kartę będą mogli przywieźć kurierzy, a informacja o próbie doręczenia będzie umieszczona w skrzynce pocztowej lub na drzwiach mieszkania. Specjalną rolę przewidziano dla wójtów, burmistrzów lub prezydentów miasta. Rozporządzenie określa sposób i tryb doręczenia kart powołania do służby wojskowej pełnionej w razie ogłoszenia mobilizacji i w czasie wojny i podawania informacji o tym powołaniu do publicznej wiadomości. Tryb postępowania organów jednostek wojskowych, Policji i Poczty Polskiej w tym zakresie oraz sposobu pokrywania kosztów związanych z doręczeniem dokumentów powołania i podawaniem informacji o powołaniu do publicznej wiadomości. Czytamy w nowym rozporządzeniu. Nowe rozporządzenie w sprawie doręczenia kart powołania do służby wojskowej pełnionej w razie ogłoszenia mobilizacji w czasie wojny opublikowano je 30 stycznia w Dzienniku Ustaw. Przyznacie, moi drodzy kochani widzowie, że to bardzo interesująca informacja. I do czego niby się szykują. Piszcie standardowo w komentarzach. Z góry Was pozdrawiam, SZOT Joker.